Dobra, kochani, słuchajcie, zrobimy sobie jeszcze taki szybki filmik pokazujący, co można zrobić, wykorzystując taką kamerę, słuchajcie, w tym wypadku Larka. To jest model totalnie przeciętny, tutaj ta jakość nie jest najlepsza, ale jak sobie pomyślimy, co moglibyśmy uzyskać na tych kamerkach, na przykład S J Cama siedem tysięcy bądź wyższych modelach, bądź też na przykład na innych jeszcze w tych kamerkach, co są dostępne na rynku. Mam tu na myśli, kurde, zawsze zapominam tą nazwę, Miotcam czy coś takiego. Bo w zasadzie co mamy liczących się takich graczy na rynku? S J Cama, tą drugą jeszcze taką bardzo też znaną, co zawsze zapominam tą nazwę. Manta oczywiście jest, też ma różne wersje tych kamerek. Generalnie można powiedzieć, że na rynku jest duży wysyp tych kamer. Słuchajcie, wam coś pokażę, jak dzisiaj przy pomocy takiej kamery, takiego, słuchajcie, Jezu, nie adapteru, kurde, nie lunety, ja pierdzielę, wylatuje mi z głowy wszystko. Obiektywu, takiego obiektywu z AliExpressu i wyobraźcie sobie, że on kosztuje od siedemdziesięciu złotych do stu. Są różne wersje, dziesięć razy sto trzydzieści, dziesięć razy sto osiemdziesiąt i generalnie tych obiektywów trochę też jest na AliExpressie, ale to, to jest najtańszy do zabawy, jest naprawdę zarąbistym obiektywem. To był mój pierwszy obiektyw, który kupiłem, żeby bawić się jako tako pod mikroskopem. Słuchajcie, montuję go do statywu. Zamontuję oświetlenie, żeby to lepiej było wszystko widać. Tutaj sobie przyłączę. Słuchajcie, jeszcze takie coś. Tutaj mam w ręku kamerę, która była dostarczona z mikroskopem hyeara pięć tysięcy dwieście. No dokładnie to jest model hyear pięć tysięcy dwieście i ona ma przetwornik, słuchajcie, Soniaka. Natomiast ta kamera nie jest jakaś nadzwyczajna. Tak naprawdę jej maks to jest tysiąc osiemdziesiąt p w trzydziestu fipsach i powiedzmy sobie, że ta jakość jest jeszcze taka sobie. Chyba najlepszą jakość da się uzyskać na siedemset dwadzieścia p, wtedy ten obraz jest jakby taki najbardziej natywny. Prawdopodobnie może tutaj jest jakieś skalowanie do Full H D, a natywna rozdzielczość tej, tej, tej matrycy Soniaka jest właśnie siedemset dwadzieścia p. I na koniec sobie zobaczycie jakość z tego, nie? Ale żeby wam coś najpierw pokazać ciekawego, to pokażę wam zabawę z tą kamerką. Jest teraz podłączona do laptopa w trybie P C C, czyli jakbym sobie tutaj odpalił, słuchajcie, dam podgląd na pulpit, że będzie wszystko widać. Menadżer urządzeń. Zobaczcie, to jest ta kamera, ona jest na jakimś tam procesorze I K S P C A sześć trzy trzy zero i z tego, co można sobie w internecie poczytać, to to jest naprawdę bardzo przeciętny procesor, czy tam matryca.
Wiadomo, o co chodzi. I powiem Wam tak o, do tego celu wykorzystam aplikację, słuchajcie, S E E. Zobaczcie, tu jest już podgląd z tej kamerki. Na tym, na tej aplikacji mamy tutaj wybór rozdzielczości dla tej kamerki. Jest tutaj wy-, wykryta jako I K S P C A sześć sześć trzy zero. No i zobaczcie, maksymalna rozdzielczość jest tysiąc sześćset na tysiąc dwieście, teraz jest tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Ten obraz jest taki, jak widać. I teraz Wam pokażę pewną ci-, fajną taką ciekawostkę, o której wspominałem przy okazji kręcenia filmików Lexmarka i z tym obiektywem, że tam jest ten klej, który uniemożliwia nam kręcenie tym obiektywem. Patrzcie się na to. Już się przełączam. Słuchajcie, tutaj w tej kamerze już jest tak zmodyfikowany ten obiektyw, że ja mogę nim kręcić. Mogę nim kręcić, go wykręcać i go wkręcać. Ten gwint jest bardzo długi, czyli tą ogniskową możemy tutaj sobie regulować jak chcemy. I zobaczcie teraz, jak to działa na podglądzie, czyli uruchamiamy sobie, słuchajcie, e, k-, kamerkę, tylko muszę włączyć pulpit, żebyście widzieli też. Słuchajcie, teraz jest tutaj na tą płytkę skierowane wszystko i patrzcie, ja teraz będę kręcił tym obiektywem. Dalej jest rozmazane na maksa. Kręcę w drugą stronę i uzyskuję już jakąś tam ostrość. Już mogę coś sobie tam pokazać dzięki tej kamerce. Tylko mówię, ta jakość z tej kamerki jest bardzo przeciętna. Duża jest taka pikseloza. Słaby jest, y, słaba jest matryca w tej kamerce. I sobie wyobraźcie, co byście mieli po podłączeniu takiej dobrej kamerki, jakiejś S J K M A, czy na przykład tego Lexmarka, Lexmark czy Lexmark, y, na przykład X dziesięć, czy tam W dziesięć, która już kosztuje, <laughs> kurde, no tysiaka. Także te kamerki są już na przykład, y, Lexmark na procesorach Umbrella. To już jest naprawdę fajne, fajne są procki. No niestety ja kupiłem X dziesięć uszkodzoną, moduł Wi-Fi był, był totalnie zjarany. Pokazywałem to na społeczności YouTube'owej, jak wylutowałem ten układ, dziura po prostu w układzie i kamerka dlatego nie działała pewnie. I co do procesora, co ciekawe, całkiem możliwe, że ten procesor tam jest sprawny, tylko ten moduł Wi-Fi po prostu powodował jakieś zwarcie i się kamerka nie mogła uruchomić. Dobra, mniejsza z tym, pokazuję Wam, jak działa ta kamerka po... Chcę Wam to dokładnie pokazać, dlatego będę tutaj się przełączał, tak? Słuchajcie, wykręcam teraz ten obiektyw, żeby nałożyć go na ten obiektyw z AliExpressu i zobaczycie, że taką kamerką sportową, samochodową, jakąkolwiek, jak dostaniecie się do czystej matrycy, która jest tam sobie siedzi, to praktycznie możecie sobie zmontować zestaw jaki tylko chcecie, z czego chcecie, nakładając, łącząc to jakoś tutaj z takim obiektywem. Bardzo ważna sprawa też jest, żeby dbać o czystość tego obiektywu, żeby on był jak najczystszy, wtedy mamy wtedy najlepszy obraz żyleta, jaka może być. Słuchajcie, nakładam tego Lexmarka i patrzcie się teraz pod spodem. Kość ramu dla przykładu, jak będzie wyglądał ten obraz z takiej kamerki, nie? Pulpit tutaj. Słuchajcie, już widać, że coś tam jest, ale ostrość jest jeszcze nieustawiona. Tym razem sobie ostrość regulujemy obiektywem z AliExpressu, tym pierścieniem, co tam jest. No i spróbujmy tu jakoś wyostrzyć ten obraz. Słuchajcie, nie mogę. Nie mogę z tego względu, że dobrze ją ustawiłem. Jeszcze raz spróbuję. Dobra, tu są jakieś elementy. Oczywiście matryca względem soczewki musi być jak najbardziej prostopadle. Wtedy mamy najostrzejszy obraz wszędzie, żadnych zniekształceń. No powiem Wam, że słabo to widać. No dobra, teraz to jest jakość, słuchajcie, z tej kamerki. Jak się ustawi matrycę centralnie w osi do środka obiektywu, no to wtedy ten obraz jest jak najbardziej po środku wyostrzony. Po boku, jak widzicie, jest, jest jakieś rozmazanie, dlatego że ta matryca jest dosyć krzywo przylegająca do tego obiektywu. Ale tu mogę Wam pokazać mniej więcej, jak wygląda podgląd z tej kamerki, tak? Zmienię teraz sobie rozdzielczość na tysiąc sześćset. Zobaczcie, rozdzielczość na tysiąc sześćset jest taka. Czy jest lepsza? Nie, nie jest lepsza. Według mnie ta kamerka ma naprawdę słaby ten, tą słabą tą matrycę i to wygląda bardzo kaszaniasto. Mam nadzieję, że to uda mi się jakoś Wam fajnie pokazać. siedemset dwadzieścia p robi jakiegoś takiego zooma, nie wiem dlaczego, ale wchodzi już duży zoom, zobaczcie. Teraz ruszam samą kamerą, czyli tym obiekt, tym, tą matrycą, ona się przesuwa względem obiektywu. Widzicie, tu już jest kaszana, no to muszę sobie poprawić troszeczkę. O, i teraz jest mniej więcej ok. I co Wam powiem? No szkoda, że nie mam jakiejś lepszej kamerki, bo jeżeli ktoś sobie by prześledził moje filmiki, to kiedyś robiłem taki eksperyment na aparacie fotograficznym Soniaku W X dwieście dwadzieścia. Słuchajcie, tam wywracałem do góry nogami całą tą, <laughs> cały ten obiektyw, który tam siedział, tak żeby tylko po prostu była matryca widoczna dla obiektywu. I wiecie, co wam powiem? To była najlepsza jakość obrazu z mikroskopu, jaką osiągnąłem chyba Przez wszystkie te lata, które spędzałem gdzieś tam przy jakimś dłubaniu elektroniki i powiem wam, że ten aparat Soniaka miał takie opcje, że tam mogliście sobie zmieniać tak jak normalnie w aparacie, tak? Zmieniacie sobie scenerię, jakieś I S O i tak dalej, i tak dalej. I nawet miał korekcję geometrii, zooma miał jeszcze do tego, kurde, i ten zoom działał. Nie, to był najlepszy projekt, jaki mi się udało zrobić i on bił, słuchajcie, wszystkie te kamery mikroskopowe, które widziałem. Była taka duża naturalność obrazu, że jak patrzycie się teraz tutaj na tą cynę, to tu jest taka pikseloza, że, pikseloza, że ja się zastanawiam, czy to jest cyna, <laughs> czy co to jest. To tak jakby ktoś po prostu jakiś, nie wiem, malował kwadratową farbą. <laughs> Nie, no jest masakra. Nie ma tej naturalności, tej plastyczności obrazu. A to o to chodzi, jeżeli macie jakiś taki mikroskop, nie? Dobra, koniec. Wkładam teraz, słuchajcie, dla... Zobaczcie, teraz ta kamerka sobie yy, lata bez żadnego, żadnego obiektywu. Ona wam nic nie pokaże, dopóki nie zostanie nałożony jakiś obiektyw na to. Teraz wam pokażę, jaka jest różnica pomiędzy tą kamerką a tym, co było w zestawie oryginalnie. Tu jest U S B, H D M I na kartę pamięci, zasilanie pięć wolt. Fajna sprawa. Gdybyśmy mieli, kurde, jakiegoś takiego wtyka, który by miał rozdzielacz na takiego bolca, no to już wtedy jacka, to już macie super sprawę. Do tego jeszcze pilot jest, możecie pilotem sterować. No i pod H D M I-kiem obraz jest też spoko, tylko trzeba mieć bardzo dobrego H D M I grabera, bądź też podpiąć bezpośrednio się pod monitor. Dobra, podłączę ją teraz specjalnie dla Was. W tym celu odłączę sobie już tutaj tą kamerkę sportową i zobaczycie, jaka jest różnica. Będzie spora. I tu jest, słuchajcie, procesor I M X sto siedemnaście Soniaka. Wkręcam ją. Podłączenie też jest bardzo proste. Dobra, niech będzie na razie tak. Albo tak ją ustawię. Podłączam ją do tutaj U S B K. Włączmy sobie teraz, słuchajcie, podgląd z pulpitu, żebyście widzieli na przykład menadżer urządzeń. Mam na razie tylko trzy kamerki. No i powinno się pokazać hyear pięć tysięcy dwieście. Czekajmy chwilę.
No, coś nie pokazało. O, jest. hyear pięć tysięcy dwieście i teraz dopiero, jak ja sobie tutaj przyłączę, jest dostępna. Przełączam się na hyeara pięć tysięcy dwieście. Słuchajcie, teraz jest obraz tysiąc Full H D. Tutaj już macie sporo więcej tych rozdzielczości. No i zobaczmy sobie na razie na tej największej. H dwieście sześćdziesiąt cztery nie działa coś. Nie wiem, o co chodzi. Słuchajcie, robię teraz podgląd z tego hyeara. No różnica będzie kolosalna, to już od razu wiem. Jeszcze sobie zrobię tylko flipa, lewo, prawo, mirror. Aha, bo teraz ta kamera jest ustawiona całkowicie inaczej. Musiałbym ją jakoś tak ustawić. Góra, dół, lewo, prawo. Dobra, niech będzie w ten sposób na razie. No i teraz wyregulujmy sobie ostrość na tej kamerce. No i popatrzcie, tu jest ten sam element. No i jaka jest, y, według Was różnica? Nawet już kolory są jakieś ładniejsze. No jest, jest, ale to nie jest jeszcze to, czego bym oczekiwał od kamerki. Tu już widać, że ta cyna jest bardziej jakby plastyczna, ale też widać tą pikselozę. Dlatego jak się przełączę na tysiąc dwieście osiemdziesiąt razy siedemset dwadzieścia, coś lepiej w ogóle widać? Wydaje mi się, że lepiej. Jeszcze raz przełączę się na Full H D. Na Full H D widać jakby takiego wiek-, o, w tym ustawieniu więcej takiego ziarna. No, widzicie? Jest, mniej tego ziarna. E, takie ziarno występowało na przetworniku, słuchajcie, Panasonica. Miałem też jeszcze kiedyś kamerę, tą, nie wiem, czterdzieści osiem megapikseli, tak na niej pisało, czy trzydzieści osiem. I tam był, słuchajcie, przetwornik Panasonica. Dla mnie beznadzieja. Jeżeli chodzi o kamery, y, do takiego lutowania elektronicznego, to tylko na matrycy Sony. Tylko na matrycy Sony i to jakiejś takiej porządnej. Wtedy macie po prostu, po prostu, no jak to powiedzieć, no radochę z obrazu, tak? Satysfakcję, kurde. Jeszcze jak działa w Full H D sześćdziesiąt fipsów, to jest coś pięknego. Tutaj ta kamera pod z tym obiektywem, no działa jeszcze nawet znośnie. Od biedy można pokazać jakąś elektronikę, co się stało, co się dzieje. Ale żeby pracować pod taką kamerką?
Po przejściu na mikroskop stereoskopowy nie wyobrażam sobie takiej opcji. A są ludzie, którzy dłubią pod takimi kamerkami. I to jak jest jeszcze trzydzieści fipsów, potrafią lutować. To jest w ogóle już majstersztyk. <laughs> No i kurde, niech sobie takie osoby pomyślą, które teraz nie mają takiego mikroskopu, a mają tak, taki zwyczajny, jakiś cyfrowy. Co dopiero się dzieje, jak sobie weźmiecie pod porządny mikroskop stereoskopowy. To jest taka przepaść, że jak zobaczycie ten obraz, to po prostu aż wam zapiera dech w piersiach, czujecie to wszystko, tą geometrię tych kształtów, kondensatorów. Nie ma o czym gadać. Zawsze, ale to zawsze stereoskopowy mikroskop będzie na pierwszym miejscu i jak na razie nic go nie zastąpi, chociaż Chinole wymyślają takie patenty, że pod mikroskopem stereoskopowym montuje się specjalne takie jakby pryzmaty, które zmieniają obraz w trzy D. Można to ruszać i wtedy to jakby się obraca pod każdym kątem. Oś jest na środku danego elementu, ale kamera po prostu jedzie naokoło pod kątem i wtedy ten obraz fajnie się tak rusza i możecie sobie praktycznie każdy element obejrzeć z każdej strony, czyli tak jak ja teraz przychylam płytkę, to nie musiałbym jej przechylać, ona by sobie leżała na płasko, a tym właśnie pryzmatem, który jest montowany pod mikroskopem, byście widzieli, jak ten obraz robi się o w ten sposób, z tej strony, z tej strony i tak naokoło jedzie, nie? Elementu. Do inspekcji, no coś pięknego, tylko najtaniej można to kupić na AliExpressie, słuchajcie, za siedemset złotych. Ceny są po prostu absurdalne. Była próba projektu, ktoś zaprojektował, naprawdę znał się na projektowaniu druku trzy D, mi pod ten mikroskop jakby taki uchwyt, ale to nie było to, to nie było to, to było za duże wszystko. Chinole jakoś to fajnie zmieścili w takiej prostokątnej płytce i to było no, przemyślane bardzo dobrze. Wszystko chodziło jak tralala. Dobra, kończę na tym filmik. Pozdrawiam, życzę Wam miłego weekendu. Chciałem Wam to pokazać. Myślę, że niektórym może się to spodobać, może ktoś wpadnie na jakiś genialny, szalony pomysł z takimi kamerkami, coś swojego stworzy, kto wie, jak tak, to niech się podzieli. No i tyle, trzymajta się, pozdro.